Chciałoby się zaprosić na rekolekcję kilka osób ze świadectwem, osób świeckich. I tak też trochę zrobiłem, chociaż ich tutaj nie ma. To duchowo mi jakoś towarzyszą od początku mojego kapłaństwa. Poprosiłem te osoby z mojej pierwszej parafii, z Piły, żeby podzieliły się wpływem Eucharystii na ich codzienność. Niektórzy napisali nawet list, większość napisała es em esa, takiego dłuższego. Bardzo radosne te wiadomości były, bo wiem o nich, że są często na mszy świętej. Sam z nimi przez kilka lat codziennie niemalże na Eucharystii się spotykałem i widzę, jak Eucharystia wpływa na ich życie. Idziemy dzisiaj w naszym zatrzymaniu w Szkole Eucharystii do tego tematu wpływu Eucharystii na naszą codzienność. I tak kilka osób podzieliło się swoim świadectwem i te świadectwa, choć tak pokrótce, chciałbym przytoczyć z krótkim komentarzem. Pani Krysia w liście właśnie, która już od wielu lat jest wdową, napisała takie słowa. Eucharystia jest dla mnie mocą w samotności i pobudza do podania ręki bliźniemu w różnych sytuacjach. Może i wielu z nas tutaj obecnych jest w podobnej sytuacji życia, że już swoją tak zwaną drugą połówkę, współmałżonka już może stracili. Może i dzieci gdzieś daleko mieszkają i człowiek sam został w domu. Ale myślę, że ta sytuacja i ten wpływ Eucharystii na codzienność, wpływ Eucharystii jako mocy w samotności jest dla każdej i każdego z nas. Bo są, kochani, takie sytuacje w naszym życiu, z którymi zostajemy po ludzku sami. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ja takie w tym krótkim moim życiu mam, że człowiek, mimo że mieszka z wieloma osobami pod jednym dachem i może tworzymy wielopokoleniowe rodziny, wielodzietne, to są takie sytuacje, że ciężko o nich powiedzieć, że ciężko nawet je wypowiedzieć na głos. Może nie są to tyle wstydliwe sytuacje, ale może tak skomplikowane, a może tak głębokie, że zostają tylko między nami a Bogiem.
Bóg w Eucharystii, który nam się w tym pięknym sakramencie miłości zostawił, przypomina, że nie jesteś sama, nie jesteś sam. Ciągłe zapewnienie w Eucharystii, że Pan jest z nami. Słyszeliśmy to na początku i usłyszymy jeszcze w Eucharystii, i jeszcze od ołtarza, i jeszcze tutaj od ambony. Pan jest z nami. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Nie dość, że spotykamy się z Bogiem żywym, to jeszcze spotykamy się we wspólnocie Kościoła, w tej małej jego cząstce, którą pięknie się określa rodzina parafialna. Bardzo Wam tego życzę, żebyście taką rodzinę parafialną tworzyli. Rodzinę, w której jeden na drugiego może liczyć. Że możecie siebie nawzajem poprosić o modlitwę, o wsparcie, nie mówiąc nawet konkretnie, o co chodzi. Czasami wypowiadając jakąś intencję. Spotykamy się na Eucharystii, omadlamy konkretne sprawy jako wspólnota Kościoła. Modlimy się dzisiaj chociażby za świętej pamięci Ireneusza. Modlimy się za wszystkich parafian. Modlimy się w różnych sprawach i dobrze jest, kiedy możemy na siebie nawzajem liczyć właśnie w tej rodzinie parafialnej. Często dzisiaj się spotyka jakieś niestety coraz dalsze sąsiedztwo. Ludzi, którzy może się wprowadzają, ale nie są zainteresowani relacjami z sąsiadami. Zamknięci żyją w jakimś swoim świecie. Coraz częściej się słyszy o takich ludziach. A jak ważne jest, żebyśmy mogli jeden na drugiego liczyć. Tamara w swoim świadectwie napisała: idę w codzienność z Jezusem, a wtedy łatwiej jest poradzić sobie z wszelkimi trudnościami i przeciwnościami. Bardzo podobne doświadczenie ma Maria. Pisze: świadomość, że gdy cokolwiek się wydarzy, żywy Bóg jest ze mną. I wreszcie Czesława, która pisze: trudne sprawy stawały się łatwiejsze. Czasami Bóg właśnie przez tę eucharystyczną obecność i to zjednoczenie z nami uprości wiele rzeczy, ale nie tylko to, co na zewnątrz. Bóg upraszcza też nasze serce, że ono nie ma już może jakichś wygórowanych wymagań, spojrzeń. Czasami uspokaja burzę na zewnątrz, ale czasami uspokaja w tej burzy serce swojego dziecka. Idę w codzienność z Jezusem.
To końcowe idźcie w pokoju Chrystusa nie jest tylko oznajmieniem, koniec już tej mszy, ale jest zapewnieniem i zaproszeniem, żeby w swoją codzienność iść z Bogiem. Żywy Bóg jest ze mną. Doświadczenie tej niedzielnej Eucharystii, ale i też świadome i głębokie przeżywanie tej każdej w ciągu tygodnia mszy świętej, każdego spotkania tutaj czy w innym kościele, kaplicy, spotkania z żywym Bogiem pomaga w relacjach z drugim człowiekiem. O tym będziemy mówili sobie trochę więcej jutro, ale przecież to też jest nasza codzienność. O tym też już trzeba dzisiaj zaznaczyć, o tym już trzeba dzisiaj powiedzieć. Pisze Maria tak. Czasami rozmowa z bliskimi odbywa się na ostrzu noża i świadomość, że byłam na Eucharystii, przyjęłam żywego Jezusa, oddala złość, wycisza negatywne emocje. Warto w takich trudnych sytuacjach, w jakichś sytuacjach próby, może jakiejś pokusy, przypomnieć sobie, wrócić sercem do ostatniej Eucharystii, może do ostatnio przyjętej Eucharystii, Komunii Świętej, ale i tej Eucharystii, na której byliśmy. Przypomnieć sobie to spotkanie z żywym Bogiem, że On idzie ze mną, że mi towarzyszy, że chce być ze mną w tym zjednoczeniu, w komunii. Przypomnienie sobie tego może nam pomóc pięknie przejść przez te trudne sytuacje czy próby, przez jakieś pokusy czy namowy do grzechu. Przypominajmy sobie ostatnio przeżywaną Eucharystię. Kiedy wrócicie dzisiaj do domu, kiedy wrócimy dzisiaj do domu, przypomnijmy sobie to spotkanie z Jezusem na naszej wieczornej modlitwie. Przypomnijmy sobie i stańmy jeszcze raz przy tym tabernakulum i uświadommy sobie, że to my jesteśmy też tym tabernakulum, o ile przyjmujemy go w komunii. Stańmy blisko Niego, stańmy razem z Nim. Podobną, podobnym doświadczeniem podzielił się Henryk. Eucharystia daje mi pokorę w stosunkach z domownikami. Kiedyś dom był ruiną, dzisiaj jest inaczej. Jest inaczej, od kiedy zaczęli głębiej przeżywać Eucharystię. Tak pięknie rodzinnie. Kiedy do tej Eucharystii zaczęli się przygotowywać, kiedy nie przychodzili na Eucharystię z marszu, zaliczone, idziemy dalej.
Poważnie potraktujmy tu spotkanie z Bogiem. Skupmy się, przyjdźmy wcześniej. Skorzystajmy może właśnie szczególnie z tych katechez eucharystycznych, jako pomocy w przeżywaniu mszy świętej. Może sami doszukajmy się czegoś więcej, czegoś więcej o Eucharystii poczytajmy. Z pewnością ksiądz proboszcz posłuży wam jakąś dobrą radą, z pewnością podpowie, co warto przeczytać, co warto zgłębić, żeby w tę tajemnicę Eucharystii wejść trochę więcej, wejść trochę bardziej. Potrzeba nam, siostry i bracia, coraz głębszego przeżywania mszy świętej. Jesteśmy już od wielu lat na Eucharystii, może nawet kilogramy spożytych komunii świętych, wiele zasłuchania w Boże Słowo, wiele rekolekcji. Jak to nasze przeżywanie Eucharystii się zmieniało w ciągu ostatnich naszych lat? Czy jest tam trochę głębsze wejście w tę tajemnicę? I choć jest to tajemnica, to nie znaczy, że ona nie jest do jakiegoś zgłębienia, że nie możemy jej choć trochę bardziej poznać, że nie możemy postawić tego kroku w głębszym przeżywaniu mszy świętej. I wydawać by się mogło, że może daleko nam do takich postaw, czy jeszcze piękniejszego przełożenia Eucharystii na naszą codzienność. Ale właśnie na tym polega życie eucharystyczne, aby zaczerpnąć z tego spotkania jak najwięcej na nasze życie. Żeby ta czasami jedna godzina na prawie sto siedemdziesiąt godzin naszego życia w tygodniu, żeby ona mogła te prawie sto siedemdziesiąt godzin odmienić, żeby ona miała istotny wpływ na te tak wiele godzin, na naszą codzienność. Ksiądz Wojciech Węgrzyniak, krakowski biblista, podzielił się kiedyś takim doświadczeniem. Przyszła do niego studentka już pracująca z takim zagadnieniem, że jakoś się nie może odnaleźć na Eucharystii. Chodzi tak w kratkę i ciężko jej się do tej Eucharystii przekonać. Więc poprosiła księdza Wojciecha, żeby jakoś jej pomógł, żeby jakoś ją zmotywował, żeby jakoś ją zachęcił. Pewnie i wiele osób takich w swoim życiu ksiądz Wojciech spotkał. Zastanowił się chwilę i Z pomocą Ducha Świętego przyszedł mu pewien pomysł. Zaczął ją pytać o różne rzeczy. Czy pani pracuje? Odpowiedziała, że tak. Ile pani zarabia? Na ten czas i jej zarobki wyglądały, że zarabiała około jedenastu złotych za godzinę. Więc tak ksiądz Wojciech szybko w głowie przeliczył i mówi: niech pani będzie na każdej mszy świętej niedzielnej, na każdej mszy świętej, do której jesteśmy zobowiązani, żeby na niej być. Czy pani się będzie chciało, czy nie. Niech pani czasami się po prostu do kościoła przyprowadzi i robi to, co inni. Niech pani zrobi wszystko, żeby się do tej Eucharystii jak najlepiej przygotować. Niech pani zerknie na czytania wcześniej, które usłyszy na mszy świętej. I tak mocno się pani tym zmotywuje, a jak nic przez rok, po roku czasu, nic zupełnie, Eucharystia nie wpłynie na pani życie, to niech pani przyjdzie, a ja wypłacę pani te sześć stów. Zaskoczona taką nietypową propozycją poszła na ten układ. Mijały dni, tygodnie, miesiące i po kilku miesiącach ksiądz Wojciech, już trochę zapomniawszy o sprawie, dostaje wiadomość na maila. Szczęść Boże, to ja jestem tą studentką, która poprosiła księdza o pomoc, gdy chodzi o niedzielną Eucharystię. Bardzo księdzu dziękuję. Czasami trzeba było się zmusić, ale rzeczywiście starałam się przygotować do mszy świętej, żeby nie przyjść z marszu, przyjść wcześniej, przygotowaną, osłuchaną w Słowo Boże, które będzie na mszy świętej, żeby chwilę po mszy świętej zostać. Bardzo księdzu dziękuję, bo po tych kilku miesiącach widzę, jak Eucharystia zmienia moje życie. Małymi krokami, ale dokonuje się pewna zmiana. Bardzo księdzu dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Wojciech ucieszył się oczywiście z dwóch powodów. Zaoszczędził sześć stów. Ale przede wszystkim z tego, że jedna dusza odkryła wartość Eucharystii. Że jedna dusza odkryła i zgłębiła to swoje uczestnictwo we mszy świętej. Choć trochę, małymi krokami. Siostry i bracia, wspomniany Henryk w swoim świadectwie wymienił od myślnika kilka właśnie takich pozytywów, kilka takich dał świadectw, jak Eucharystia wpływa na jego codzienność. I w ostatnim myślniku napisał i tak dalej, i tak dalej. Same plusy. Może zimą trochę zmarzniemy w kościele, choć myślałem, że będzie tu zimniej.
Ale przecież krzywda nam się tu nie dzieje. Może Bóg zaprasza nas w tym Wielkim Poście do częstszej Eucharystii. Może zaprasza Ciebie, żebyś wybrała, żebyś wybrał jakiś jeszcze jeden dzień, żeby być z Nim właśnie w tym pięknym sakramencie miłości. Nasze życie codzienne dzięki właśnie Eucharystii, dzięki temu spotkaniu z Bogiem, a już bliżej się nie da. Dzięki temu spotkaniu tutaj może się zmienić na lepsze, na świętsze. Tylko pytanie jest, czy ja za każdym razem, przy każdym spotkaniu z Nim daję się prostować i formować Słowu Boga i Jego żywej obecności w Eucharystii.